Cześć, witajcie w pierwszym odcinku części pierwszej naszego nowego Zagrajmy w FIFA 2015. Zaczynamy.
Halo, Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz.
Witają Państwa i zapraszają na dzisiejsze spotkanie. No, czeka ich Włodek dzisiaj nie lada wyzwanie.
Ale jeżeli będą zmobilizowani, zdeterminowani, mogą osiągnąć korzystny rezultat.
Wspaniała wrzut. No nie, to nie mogło zaskoczyć bramkarza, nie musiał się nawet ruszać. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Udanie podskoczył nad ślizgiem i utrzymuje się przy piłce. Fabregas. No, dobra okazja będzie. Dobry odbiór na połowie rywala. No, chyba będzie gol. Ryzykował, ale udało się. Traore. O to chodziło! Dobrze, przytomnie teraz obrońca przejął tę piłkę. Jest szansa! Piękny gol! Iniesta. Messi. Xavi. No, on słynie ze znakomitych, dokładnych, precyzyjnych podań.
Przepraszam.
Abidal. Powinien dośrodkować.